Okej, witam was ponownie, ja jestem maxdeeljay, a to jest trzeci odcinek Let's Play Giants Citizen Kabuto. Jakieś nowe potworki widać od razu na start. Jakiś a łatwo. O, u, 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 u. Jeszcze tylko chwileczka. Mm, sprawdzę. dziewiętnasta. Okej, i możemy iść dalej. O. Ten koleś strzela tak samo jak ja. Tylko broń trzeba zmienić. Ale strik, ja nie mogę, dwóch naraz. Dobra, ten, ten oszukiwał. Trochę mi naboi szkoda. Zabiły tego kolegę. Nie. Przecież ja jestem bazem, to czego było, że one zabiły baza? Oj, tam to jest... U, u, u. Czekaj! Mm, dobra, ale gdzie ja to mam iść? W ogóle. A, dobra, idę. To było mocne. No bo mi potrzeba. Wiem, za dużo... Gdzie mam teraz iść? A, tutaj. Wiem za dużo... A, wiem za dużo, nie wiem nawet o co mi chodzi teraz. To jakiś nowy. On ma A W P. On ma A W P. Czego on ma A W P? Ja też chcę A W P. O, o! Szybko, szybko, ludzie, zabij go, zabij go. Niech on mi da swoją broń. Trzeba to zniszczyć. Jak, daj mi swoją broń. Powiedz, że dostanę. Tam są, tam są, o, tu też są. Daj mi swoją broń, powiedz. No, tego trzeba zabić. Daj mi swoją A W P. Swoją A W P. Awkę. No zabij go, zabij go, zabij go. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Czego broni nie dostałem? <laughs> No fuck, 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 fuck. Boję się go.
Wiem, jak to się skończyło. Rozwalmy to. Rozwalaj to. Szybko. Yy, siostra coś chciała ode mnie. I co? I on żyje? Gin. Gin i daj H P. Nie! Tak, powtórz misję. Tym razem mam tamtych kolesi gdzieś. Zostawię sobie na nich lepszą broń. Jeżeli wcześniej coś słyszeliście, to to była moja siostra. Taka pro. No, taka. O, tak. Jeżeli usłyszeliście, jeżeli nie, to no, to jest dobrze. Ale te wermy ostre. To było atak z powietrza. Tu, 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 yeah. Tam będą trochę. A zrobię im najmocniej, nawet się nie zorientują, kiedy coś się stało. Te, te małe dają H P. Dobra, zostawię sobie trzy. One dają większe H P. Ja nie, jakbym wiedział, od razu bym brał. Aha, że ma. Zbierać to. Tak, to Dobra, nie. Co to jest? Co to jest? Co to jest, jak tego użyć? Set. Nie. Uuu. Nie, to nie to. Jak tego użyć? E, fuck. Jak tego użyć? Jeżeli wiecie, napiszcie. Fuck.
Yeah! Yes! Oh, great!
No idź dalej. Sorry. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwilkę mogę nagrywać.
Jeżeli wiecie, powiedzcie, jak użyć tego, nie wiem, co to jest. I ja chciałem do sklepu wstąpić jeszcze. Gdzie jest sklep?
Hello, Father.
Get in and do them dishes, son.
My pleasure, sir.
We're looking for a mate of ours.
Look at me! I'm starving! Ever since those bloody Sea Reapers moved in, it's been too dangerous to hunt vimps on my own. Listen, get me twenty pieces of fresh vimp meat and I'll help you.
Okej, jestem z wami z powrotem. Zadanie na dziś to dwadzieścia sztuk mięsa. Aha, okej, spoko. A z czego mięso wypada? On ma ładniejsze latanie. Yy. Dobra. To może z nich wypada mięso? Nie, tylko życie. A, tu jest zaznaczony cel. Ło! Ludzie!
Do we have to kill them?
Ale mięsa. Już mam dwadzieścia? I co, już? O! Szybko. Taka misja na, na szybkiego deala. Mhm. Jak ja tam teraz wejdę? O, jakoś... O, tu jest chyba wejście dla mnie specjalne. Gdzie mój kolega? Dobrze, że są te błędy z teksturkami. Uuu, może być problem z tym. Eee, I nie ma mocy. A i teraz problem.
Jak widać, misja na szybko.
Hey, you got me some food! You made ah, dinner at last! Wait, what's this? This food is raw! I never eat raw food. My wife cooks everything I eat. Oh my God, I forgot the wife! The Reaper guards kidnapped her the other day.
Right, look, I'm sorry about your wife, but we're looking for someone that looks like us. Have you s-
Oh, I don't know. I, I, I don't know. I can't think right, with these hunger pains. My wife may have seen your mate. I don't know. Oh, please find me wife. Use this here holly bush. It'll keep you well hidden. I'm sure me wife can help you. Just bring her back now, so she can cook me bloody dinner.
Mam bushpacka. Jak zgadłem, shiftem się go aktywuje. Dobra, mam bushpacka. Wiem, że już można napotkać gdzieś sklepy. Wiem, że muszę iść tam. Aha. Wiem, że tu są gdzieś sklepy. To może tak. Jeszcze póki mam chwilę czasu, to poszukam sklepu. Mhm. Dobra. Epicki zjazd. <laughs> Poszukam sklepu. O ile zdążę znaleźć jakiś, bo już mi się kończy limit czasowy, niestety. Zobaczę jeszcze, czy te busze działają. To widzę sklep. Chyba. Czego to? A bo to zużywa ten. Ja. Trudno się mówi. Ale sklep i tak otwieram. Otwierdzę. Odwiedzę. To jest chyba sklep. To nie jest sklep. To nie jest sklep. To... A nie, to jest sklep. Co mogę kupić? Mogę kupić to. Machine Guna i R P G. Machine Guna biorę. To biorę.
Okej. Tu, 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 tu. Gin. Wow. Ale machina. Okej, dobra, znalazłem sklep. W tym sklepie zostanę. Chociaż pewnie i tak się nie zapiszę. To najwyżej tu dojdę w następnym odcinku, ale tym miłym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, na pewno będzie więcej. No. No, no, no. Jeszcze tylko takie epickie wejście na wieżę. I koniec. No dobra, nie dolecę na wieżę. No to koniec. Wiecie, co robić.